Czy grając WASD Dravenem da się łapać topory? Między innymi takie pytania zadajecie mi w komentarzach, a ja odpowiadam i nagrywam kolejne trzy postacie, które działają dobrze na wsadzie. Numer 1. Kog'Maw. Nie oszukujmy się, Kog'Maw to głównie autoataki i spamowanie ulti. Nie jest najprostszą postacią do ogarnięcia, bo aby dobrze nim grać, musisz umieć kajtować. Przy użyciu nowego sterowania nie natrudzisz się zbyt mocno. Wystarczy, że trzymasz lewy przycisk myszy i odchodzisz, używając klawiatury. Numer 2. Ashka. Dzięki swoim skillom i pasywce możesz łatwo spowalniać przeciwników. Czy istnieje lepsza postać do ucieczki przed wielkimi tankami, a przy okazji do kajtowania i zabijania ich? No właśnie, na pewno widziałeś mnóstwo editów, kiedy Ashka ucieka od Mordekaisera albo Dariusza, ale powiedzmy sobie szczerze, aby tego dokonać, musisz się mocno natrudzić. Oczywiście, kiedy masz do dyspozycji sterowanie WSADem, staje się to banalnie proste. Na moim streamie na Twitchu prowadzimy dyskusję, czy LoL nadaje się jeszcze do grania, więc śmiało wpadaj, link w bio. Numer 3. Draven. Sporo osób pytało mnie, czy sterowanie WSADem utrudni Dravenowi łapanie toporów. Sprawdziłem to i śmiało mogę stwierdzić, że nie. Mało tego, łapanie toporów stało się prostsze niż kiedykolwiek. Teraz nie musisz najeżdżać myszką raz na przeciwnika, a raz na spadający topór, bo wystarczy, że trzymasz lewy przycisk myszy na wrogim czempionie, a WSADem chodzisz po topory. Sterowanie WSADem póki co jest dostępne tylko na serwerze testowym PBE. A wy, widzowie, jak myślicie, czy nowe funkcje zniszczą naszą ulubioną Ligę Legend? Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, zostawcie follow na Twitchu i wpadajcie na streamka. Elo!